Ogromna część problemów z zachowaniem u psów wynika z niezaspokojenia psich potrzeb, co jest konsekwencją tego, że my nie do końca rozumiemy, czego właściwie potrzebują nasze psy. Żeby zrozumieć psie potrzeby, to trzeba popatrzeć na świat z perspektywy psa jako gatunku, co często znacznie odbiega od naszych wyobrażeń o naszym psim pupilu. Można te potrzeby przyrównać do ludzkiej piramidy potrzeb Maslowa, natomiast w szczegółach te potrzeby będą się znacznie różnić i w dzisiejszym odcinku wyjaśnimy sobie, jak wyglądają te psie potrzeby właśnie z perspektywy psa jako gatunku. Oglądasz kanał Spod Znaku Psa, ja mam na imię Krzysztof, zajmuję się szkoleniem psów, rozwiązywaniem problemów z zachowaniem, uczę ludzi wspólnego życia z psami i budowania poprawnej relacji. Jeśli spodoba Ci się odcinek, pamiętaj o tym, żeby zostawić łapkę w górę, wcisnąć suba, Ty będziesz na bieżąco, a ja będę kręcić dla Ciebie kolejne fajne, ciekawe filmy. Piramida potrzeb składa się z 5 poziomów. Na każdym poziomie mamy jakąś konkretną potrzebę, która ma w sobie inne drobne składowe. Dzisiaj przyjrzymy się tym potrzebom, ale nie z perspektywy człowieka, ale właśnie z perspektywy psa. I też nie z perspektywy psa jako naszej maskotki, która siedzi z nami na kanapie, ogląda serial i zajada chipsy, ale z punktu widzenia psa jako gatunku, jako drapieżnika. Bo tylko zrozumienie i spojrzenie na te potrzeby właśnie z takiej perspektywy sprawi, że te psy będą z nami naprawdę szczęśliwe. U podstaw tej piramidy, na samym dole, mamy potrzeby biologiczne i fizjologiczne. Są to potrzeby zaspokojenia głodu, pragnienia, snu czy wypróżniania się i niezależnie czy popatrzymy na nie z perspektywy człowieka czy psa, one właściwie niewiele się od siebie różnią. Drugi poziom to potrzeba bezpieczeństwa. I na tym poziomie nasze ludzkie i psie potrzeby już zaczynają znacznie się różnić. Z punktu widzenia psa bezpieczeństwo to nie tylko nasza opieka i ciepły kąt do spania, ale też rytuały, przewidywalność zdarzeń, pewna stabilność, zrozumiałe i jasne zasady i ograniczenia. Bo to właśnie ograniczenia i zrozumiałe zasady sprawiają, że pies wie, jak bezpiecznie poruszać się po naszym ludzkim świecie. Rezygnując ze stawiania psu ograniczeń, sprawiamy, że pies może czuć się zagubiony i być może będzie też taki niestabilny mentalnie, ale też różne sytuacje będzie rozwiązywał w sposób, który jest dla niego bliski, a więc mogą się rozwijać zachowania agresywne, nadmierna reaktywność, pies może być lękliwy, może reagować paniką czy ucieczką w różnych nietypowych sytuacjach. Dlatego tak ważne jest zrozumienie, czym jest potrzeba bezpieczeństwa właśnie z punktu widzenia psa.
Kolejny środkowy poziom naszej piramidy potrzeb to są potrzeby socjalne, potrzeby przynależności. Psy są zwierzętami społecznymi, lubią żyć w grupach, które można trochę w cudzysłowie nazwać stadem. Zarówno psy dziko żyjące, jak i te nasze domowe, one nie są samotnikami i dlatego tak ważne jest zapewnienie w naszej rodzinie miejsca dla naszego psa, a nie takie życie obok, trochę jak dodatek czy ozdoba naszej posesji. Pamiętajcie, że pies przywiązuje się do swojego opiekuna, do rodziny, w której żyje, a zmiana rodziny może generować wiele problemów z zachowaniem czy zaburzeń behawioralnych. Pamiętaj też, że wzięcie pod swój dach psa to jest decyzja na całe jego życie. Czwarty poziom to potrzeba uznania. W naszej ludzkiej piramidzie nazywamy ten poziom potrzebą szacunku. Tutaj ogromną rolę gra nasze codzienne funkcjonowanie z psem. Pochwały, nagradzanie, pozwolenie na to, żeby pies czuł się dumny i potrzebny. Ta potrzeba jest tutaj o tyle trudna do zrealizowania, że nie ma jednej uniwersalnej zasady czy recepty, zrób to czy tamto i wszystko będzie w porządku. To nasza szara rzeczywistość, codzienne funkcjonowanie z psem, codzienne nasze życie, to jak my traktujemy psa, czym on właściwie dla nas jest, sprawia, że pies albo będzie miał tę potrzebę zaspokojoną, albo będzie mentalnie odczuwał jej deficyt. I ostatni, piąty poziom naszej psiej piramidy potrzeb, taka wisienka na torcie. Potrzeba samorealizacji. Wydaje się, że pozornie łatwo jest ten poziom potrzeb spełnić, natomiast życiowo bywa z tym różnie. Na te potrzeby składają się takie elementy jak zabawa, stymulacja mentalna, czyli trening i wyzwania, eksploracja środowiska, potrzeby typowe dla konkretnej rasy psa czy typu psa i wszystkie zachowania łowieckie. Potrzebę zabawy rzeczywiście dosyć łatwo spełnić. Wystarczy od czasu do czasu dać psu to, co rzeczywiście najbardziej lubi. Czy to będzie wspólne poganianie się, czy rozszarpanie jakiejś super zabawki, czy aportowanie piłeczki, czy polowanie na smakołyki. Trening i wyzwania są elementem, który bardzo męczy psi umysł, ale pies nie jest stworzony do tego, żeby leżeć na kanapie, ale właśnie do współpracy z człowiekiem. Dlatego stawianie przed psem zadań i pozwolenie na ich rozwiązywanie sprawia, że pies będzie się czuł dobrze i też wpływa pozytywnie na taką równowagę mentalną. Eksploracja środowiska to kolejny element, który bardzo często bywa zaniedbany. Wiąże się bowiem z codziennymi, regularnymi, długimi spacerami poza miejsce zamieszkania. Warto też zmieniać trasy spacerowe. Do tego ten spacer powinien być swobodny, powinien umożliwić psu zwiedzanie świata. Węszenie, pogrzebanie w ziemi, wykopanie dziury, sprawdzanie różnych rzeczy. To jest ten moment, kiedy pies naprawdę jest psem.
Pamiętaj też, że wypuszczenie psa na ogród w żaden sposób nie zastępuje spaceru, a tak zwane wybieganie psa to jest jeden z największych mitów w psim świecie. Z kolei do potrzeb łowieckich należą takie zachowania jak węszenie, tropienie, wypatrywanie, czyli pasienie, pogoń, chwyt, szarpanie, gryzienie i zjedzenie. Oczywiście nie realizujemy tej potrzeby na wolno chodzącej kurze od sąsiada albo na sarnach w lesie, ale szukamy substytutów. Psy świetnie odnajdują się w roli poszukiwaczy zagubionych smakołyków, a dla ambitniejszych właścicieli polecam poszukiwanie zaginionych przedmiotów albo jakieś zajęcia z tropienia. Natomiast pasienie jest typowe dla ras pasterskich i szczególnie dobrze widoczne jest u border collie, które potrafią wypasać różne poruszające się przedmioty. Te psy wtedy specyficznie szybko podbiegają, zastygają w miejscu i właśnie wpatrują się w ten obiekt, który się porusza. Gonienie i szarpanie możemy zrealizować poprzez prawidłową zabawę szarpakami. Pamiętaj, że wspólne upolowanie i rozszarpanie zdobyczy razem z opiekunem wzmacnia więź i też wpływa pozytywnie na zaufanie. Dlatego właśnie warto bawić się szarpakami. Gryzienie, żucie i zjedzenie zrealizujemy za pomocą gryzaków, smakołyków czy właśnie codziennej porcji jedzenia. Pamiętaj, że twój pies niekoniecznie musi zjeść kolację z miski. Będzie równie szczęśliwy, a może nawet bardziej, kiedy znajdzie sobie ukryte jedzenie albo kiedy dostanie to jedzenie w małych porcjach w trakcie treningu, kiedy sobie na nie w jakiś sposób zapracuje. Teraz już nie możesz powiedzieć, że nie wiedziałeś. Od dzisiaj znasz psie potrzeby i wiesz, co sprawia, że twój pies może być szczęśliwy. Ale pamiętaj, że nic nie dzieje się samo, musisz poświęcić swój czas i dać psu swoją obecność. Jeśli podobał Ci się odcinek, pamiętaj o zostawieniu kciuka w górę, wciśnięciu suba i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!